Dobra, witam Was serdecznie, dwudziesta pierwsza zero zero, aktualnie analiza rynków tradycyjnych. Pamiętajcie oczywiście na wstępie, wszystko co tutaj przekazuję to jest tylko i wyłącznie, ma to, ma to tylko i wyłącznie charakter edukacyjny, nie są to w żadnym wypadku ani porady, ani żadne opinie, e, inwestycyjne. Także jeśli z tym wszystkim jesteście ok, to jak najbardziej myślę, że możemy zaczynać. Zaczynając może na samego początku, dzisiaj dwudziesta pierwsza, tak jak już wcześniej tłumaczyłem na nagraniu z rynku kryptowalut. Codziennie od poniedziałku do piątku o dwudziestej trzydzieści widzimy się na nagraniu z rynków kryptowalut, a o dwudziestej pierwszej analizujemy rynki tradycyjne. Także idąc, można powiedzieć, tym wstępem, zapraszam serdecznie do analizy. Może zaczniemy sobie od początku, od aktywa, które na ten moment ja bardzo mocno obserwuję, czyli to jest aktywo złoto, dokładnie rzecz biorąc. Może podejdźmy sobie do, do tego aktywa z nieco większego interwału, nanieśmy sobie właściwie może od początku wszystkie te siatki Fibonacciego, które mam tutaj ponanoszone, żeby to, można powiedzieć, tę analizę zrobić razem z Wami od samego początku. Pousuwam sobie jeszcze tylko część wskaźników, które tutaj mam i pozostawię te, które są dla mnie niezbędne. W pierwszej kolejności mówiliśmy sobie ostatnio o tym układzie harmonicznym, który, przepraszam, o tym, <laughs> no, usuń się. Dobra, to inaczej to zrobię, w ten sposób usunę ten wskaźnik. O właśnie, nanoszę sobie siatkę Fibonacciego. Mówiliśmy sobie ostatnio o tych poziomach wewnętrznych, czyli sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Tutaj lokalnie to samo drugie mierzenie, które się nam pojawiało. Mówiłem o tym, że tutaj tworzy nam się pewnego rodzaju strefa, czyli połączenie dwóch mierzeń zewnętrznych. Tylko uwaga, bo oczywiście to jesteśmy tutaj aktualnie w tej stre-, w tej strefie, tylko zaobserwujmy jeszcze to, co się dzieje tutaj nam na wolumenach popytowych. Oczywiście na tych wyższych interwałach i oczywiście na tych, co się dzieje nam na tych niższych interwałach. Na ten moment jakiegoś mocniejszego osłabienia na rynku nie widać. Dlatego nie będę szczególnie patrzył na jakieś konkretniejsze, dalsze poziomy, tylko postaram się wyłapać przynajmniej takie lokalne szczyty, które można by tutaj brać pod uwagę, gdyby się pojawiała nam dywergencja na tym wolumenie popytowym. Takim pierwszym, najważniejszym poziomem, który na ten moment się nam tutaj rysuje, to jest poziom wynikający z dużego Fi, czyli sto sześćdziesiąt jeden i osiem w okolicy dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem, takim najbliższym przystankiem. I teraz uwaga, zasada jest taka, że jeśli utrzymujemy wysokie wolumeny popytowe, nie pojawia się nam większa dywergencja, nie ma wolumenów podażowych, no to idziemy wtedy oczywiście na układy wyższego rzędu. A te układy wyższego rzędu to są już układy z potężnych mierzeń, bo to są mierzenia widoczne dopiero z D jeden i te mierzenia są dopiero w okolicy dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery. Także na dzień dzisiejszy, jeśli ze strategii Fibonacciego wyznaczać konkretne setupy na to, gdzie cena może zareagować, to z D jeden, z bardzo szerokiego interwału, to jest ten pierwszy gór, to jest, to jest ten górny poziom, o którym już wspomniałem, a z takich niższych interwałów, jak sobie przybliżymy nieco wykres i sprawdzimy sobie właśnie na tych tak zwanym poku, czyli pomiarze ostatniej korekty, to są okolice tego, e, tego poziomu dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem. Więc złoto pozostaje, myślę, że w takim setupie, który teraz Wam tutaj pozostawiłem.
Jeśli chodzi o ropę, tutaj też wypełnia się setup, o którym mówiłem, to jest chyba nawet setup z ubiegłego tygodnia, gdzie wspomniałem, że tutaj punkt B układu harmonicznego widnieje nam w okolicy siedem osiem sześć Fibonacciego. Bardzo często jest tak, że mamy reakcję wtedy ze sto dwadzieścia siedem i dwa, a następnie po reakcji widzimy wypełnienie, dopełnienie tego układu do układu harmonicznego głębokiego kraba, czyli do sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Ale również to, co Wam również dzisiaj pokazałem, uwaga ze wszelkiego rodzaju pozycjami krótkimi, z racji tego, że zaobserwujcie, co się dzieje na tych wolumenach popytowych. Mamy na, w ramach e, całego wypełniania się układu harmonicznego, mamy malejący wolumen podażowy i wciąż rosnący wolumen popytowy. Także nie ma tutaj zgodności na to, żeby zagrywać wbrew temu, co pokazuje nam rynek. Jeśli sobie spojrzymy na nieco wyższy interwał, może sobie wyczyścimy też te rysunki, żeby to było nieco bardziej widoczne. I obserwujemy sobie również tutaj zgodność wolumenową, czy to jest właśnie z tych niższych interwałów, czy to z tych wyższych interwałów. Dokładamy sobie siatkę Fibonacciego i mamy tutaj również wzmocnienie na tym sześćdziesiąt jeden i osiem, tylko właśnie jedna ważna rzecz. Musimy mieć spełnione wszystkie trzy aspekty do tego, żeby rozpoznawać wejście w pozycję. Czyli układ falowy, konkretne zniesienia Fibonacciego najlepiej w klastrze oraz właśnie jeszcze wolumen, który na ten moment nie wskazuje nam tutaj niczego, co mogłoby wskazywać, co mogłoby nam podpowiedzieć odnośnie zajmowania pozycji. To, co ważne w obecnej sytuacji, jest to, że jeśli pęka nam właśnie ten poziom wynikający z sześćdziesiąt jeden i osiem, automatycznie kierujemy się w okolice kolejnego mierzenia wewnętrznego, czyli okolice siedem osiem sześć. Także jeśli chodzi o ropę, najbliższy kolejny, kolejny opór, który, który się może wyrysować, to są właśnie te okolice osiemdziesiąt osiem przecinek trzydzieści osiem. Także tylko i wyłącznie tyle na tym, w tym, przy tym setupie. Jeszcze sobie zerknę na, na tych niższych interwałach, co nam się tutaj rysuje. O właśnie, ale tak samo praktycznie jak na złocie, gdyby chcieć z takich niższych interwałów wyłapać jakikolwiek setup, no to możemy dokładnie te, takim samym wariantem właśnie jak przy złocie iść. Czyli nanosimy sobie siatkę Fibonacciego, widzimy reakcję z poziomu, w tym przypadku jeszcze sobie wezmę bliżej, żeby się upewnić, osiem osiem sześć, no mniej więcej pomiędzy siedem osiem sześć a osiem osiem sześć. I rozkładamy sobie jeszcze potencjalną siatkę na właśnie tą naszą falę B C, która się nam utworzyła. I widzimy układ harmoniczny zewnętrzny, który na rysunku nam się utworzył. Gdzie mam te układy? Tutaj, przepraszam. Już mi się, pomyliło mi się z TradingView, który dopiero co, które dopiero co sobie rozkładałem. O właśnie. Poprawmy sobie nieco tą, tę naszą siatkę. O, dokładnie tak. Dołóżmy sobie drugą stronę układu harmonicznego, fala B C i finalnie punkt D, okolice osiemdziesiąt pięć dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt pięć dwadzieścia. Najbliższy opór taki lokalny, który można by tutaj rozeznawać, plus oczywiście ten dalszy, który już Wam pokazałem.
Tak wygląda, jeśli chodzi o ropę. Idąc do U S D P L N, czyli też setup, na który ja osobiście dosyć mocno tutaj czekam, czyli setup wynikający stricte z układu harmonicznego wewnętrznego. Układ harmoniczny wewnętrzny, dokładnie tutaj mówiąc układ harmoniczny Leonardo, który powinniśmy tutaj rozeznawać, który jest w pełnej zgodności. Dlaczego? Z racji tego, że mamy ułożenie trójfalowe w ramach całego ruchu wzrostowego, dodatkowo mamy tutaj malejący wolumen, e, zarówno oczywiście popytowy, jak i podażowy. To jest oczywiście, jeśli chodzi o podażowy, zbyt ważny, z racji tego, że po prostu widzimy wygasające wartości wolumenowe i to jest w tym przypadku kluczowe. Dodatkowo oczywiście klaster na całe mierzenie fali B C, które wskazuje nam właśnie to położenie, nałożenie się poziomów siedem osiem sześć i właśnie tych potwierdzeń z ostatnich fal w postaci tak zwanego dużego Fi. Także jeśli chodzi o U S D P L N, od ubiegłego tygodnia dalej ten setup jest tutaj u mnie na oku. Jeśli chodzi o Nasdaqa, mówiliśmy sobie o tym wsparciu, które nam zadziałało bardzo ładnie, ale finalnie, zwróćcie uwagę, po reakcji wychodzimy niżej. Co ciekawe, dzisiaj z tego co widziałem, to w kalendarzu makroekonomicznym pojawiły się informacje odnośnie dolara, jeszcze nie sprawdzałem, co to dokładnie jest, ale z tego co widzę po tych wolumenach, braku polu, polu wolumenów podażowych, a mimo to wybiciu, bardzo możliwe, że rzeczywiście coś na wskroś newsowego nam tutaj wyszło. Dobra, sprawdźmy sobie, co teraz nam tutaj na tym wykresie możemy sobie powiedzieć. W pierwszej kolejności nanosimy siatkę Fibonacciego na całą falę od dołka do szczytu. Też widzimy w niebyle jakim miejscu cena nam zareagowała, bo zareagowała na sześćdziesiąt jeden i osiem. Nanosimy siatkę Fibonacciego na jeszcze ostatnią falę i zobaczcie, jaki piękny klaster. Połączenie właśnie małego fi i dużego fi. To jest, można powiedzieć, wręcz setup obowiązkowy, którego oczywiście <laughs> ja niestety dzisiaj nie zauważyłem, ale no ciężko jest być wszechwiedzącym i zaobserwować każdy setup, tak się po prostu nie da, także pamiętajcie, zawsze się błędy popełnia, zawsze się można czegoś nie dowidzieć, więc cokolwiek byście nie wchodzili, cokolwiek byście nie analizowali, to zawsze bierzcie to po prostu pod swoją głowę, pod swój, pod swoją, um, pod swoją intuicję. To, co się teraz może w ramach tego setupu nam tutaj wypełnić, to jest jeszcze taki scenariusz, w ramach którego możemy dojść do kolejnych poziomów wewnętrznych, żeby powtórzyć te zasięgi ostatniej korekty. O jakich zasięgach tutaj dokładnie mowa? Mowa tutaj o zasięgach w ramach korekty pędzącej do ostatnich poziomów wewnętrznych. Tu jest jeszcze taka właśnie możliwość, że wypełni nam się układ harmoniczny wewnętrzny, którego już widzimy dwie fale, czyli falę X A, A B. Możliwe, że teraz formuje się nam fala B C i finalnie jeszcze finał, i finalnie jeszcze ostatnie zejście z falą C D właśnie do tego wypełnienia korekty pędzącej. Zwróćcie uwagę, jak często, jak mocno był ten poziom tutaj testowany, ile razy ten poziom był tutaj wyprowadzany. Także tak bym tutaj to pozostawił, jeśli chodzi o Nasdaqa. Funt do dolara też nam się bardzo ładnie wypełnił, za to czy to pierwszy setup właśnie z finałem na siedem osiem sześć. Mówiliśmy sobie o tym jeszcze później takim lokalnym, takim układzie niższego rzędu tak zwanym, który się nam wypełnił i finalnie bardzo częsty schemat, czyli dobijamy do ostatnich poziomów wynikających z biegunów i jeszcze dobijamy do osiem osiem sześć. Także można powiedzieć, że klasyka, tutaj wszystko zadziałało tak, jak się to zwykle gdzieś tam dzieje na na klasycznych wykresach. Schodząc sobie na nieco niższy interwał, patrząc na to, co się również nam dzieje w ramach wolumenów, nałóżmy sobie siatkę Fibonacciego na całą falę od szczytu do dołka i jeszcze sprawdźmy w ramach całego tego ruchu spadkowego od tego szczytu, co się nam zadzieje, gdzie nam, gdzie nam się ułoży klaster na największej korekcie w ramach tego całego ruchu. I zaobserwujcie, jest on w okolicach pięćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden i osiem. Na ten moment jeden i drugi poziom jest do wzięcia pod uwagę, czyli zarówno setup na korekcie pędzącej, jak i setup na sześćdziesiąt jeden i osiem. Najbliższe opory dla ceny, które się aktualnie nam tutaj aktywują. Dobra, to jest funt do dolara. Idąc jeszcze dalej, natgas, setup, który bardzo ładnie nam się wypełnił. Wspomniałem ostatnio o tym połączeniu sześćdziesiąt jeden i osiem, biegunowości bardzo ładnie nam oddziałał, za-, zadziałał ten dołek z, z tutaj z lewej strony, który utworzy nam odwrócone ramię, głowa, ramię. Finalnie setup doszedł, można powiedzieć, na <laughs> takich trzech falach, zaobserwujcie, bo to też dobrze widać, czyli mamy tutaj falę, falę A, falę B i finalnie utworzoną falę C, więc na trzech pal-, falach zatrzymaliśmy się na sześćdziesiąt jeden i osiem i finalnie wychodzimy wyżej. Pozwolę sobie usunąć już te wszystkie nasze mierzenia. Sprawdźmy, gdzie w ramach tej korekty tworzącej się możemy jeszcze tutaj dojść. I żeby to sprawdzić, to oczywiście standardowo nanosimy sobie siatkę Fibonacciego od dołka, w tym przypadku do szczytu. Patrzymy na poziom wynikający z sześćdziesiąt jeden i osiem, który znajduje się dokładnie tutaj. Dokładamy sobie jeszcze geometrycznie równość fal, poszukajmy sobie, gdzie wypada nam, e, ta fala, która się obecnie nam utworzyła i wypada nieco niżej. Co prawda nie są to jakieś szczególnie bliskie poziomy, niemniej, niemniej jeden i drugi poziom wziąłbym pod uwagę, czyli jeden dziewięćdziesiąt jeden i jeden dziewięćdziesiąt. Jeden i drugi jest przed nami. Na ten moment wolumenów podażowych nie widać za mocn-, za mocnych. Mamy oczywiście dywergencję na wolumenie popytowej, popytowym, niemniej dopóki nie aktywują się wolumeny podażowe, jeden i drugi poziom jest tutaj do wzięcia pod uwagę. Idąc dalej, Silver, też widzę, że stary setup nam tutaj siedzi, połączenie małe, duże fi, mamy bardzo ładną reakcję. Finalnie na wolumenach popytowych wychodzimy wyżej, więc jak najbardziej wszystko tutaj jest techniczne. E, rozpoznajmy sobie sytuację na czterogodzinówce, może nieco bliżej sobie podrzucimy ten wykres, nanosimy siatkę Fibonacciego na całą ostatnią falę i to tak naprawdę tylko i wyłącznie jeden setup na tych wolumenach popytowych, które się nam tutaj zbudowały, tylko i wyłącznie duże fi, nic innego. Przepraszam, na razie tutaj nie biorę pod uwagę. Duże fi nam pozostaje. Najbliższy opór na srebrze. Dobra, idziemy dalej. S and P. Mówiłem dzisiaj o tym wsparciu właśnie, które się nam, które tutaj widzi, siedzi na sześć, na sto sześćdziesiąt jeden i osiem. No w tym przypadku ten setup nam tutaj nie wytrzymał. Także rozpoznajemy, gdzie to kolejne wsparcie może się nam tutaj znaleźć. Pozwolę sobie w tym celu zejść na, e, wejść na interwał H cztery. I tutaj dwa poziomy będą dla nas kluczowe. Pierwszy poziom, czyli zmierzenia całej ostatniej fali i drugi poziom, uwaga, będę szukał tutaj korekty nieregularnej. Z racji tego, że wybiliśmy ten ostatni szczyt, o właśnie, nawet już widać, gdzie jest, <laughs> gdzie jest jej zaskoczenie, zwróćcie uwagę. Dokładnie tak ta korekta nieregularna nam tutaj wygląda. Korekta nieregularna jest takim dosyć ciekawym mm, tworem, w ramach którego właśnie wybijamy ostatni sz-, wybijamy ostatni szczyt i następnie wybijamy ostatni dołek. Czyli tutaj jest ten szczyt nasz ostatni wybity i wybity jest ten nasz ostatni dołek. A to oznacza, że po prostu tworzy nam się taki twór, w ramach którego mm, traderzy grający na wzrosty po wybiciu ostatniego szczytu oraz traderzy, którzy grają na spadki po wybiciu ostatniego dołka, jedni i drudzy w cudzysłowie przysłowiowo zostają po prostu w lesie. Więc setup bardzo ładnie na ten moment wypełniony. Może wyczyszczę tutaj te nasze rysunki, bo już się odnaleźliśmy na wykresie, gdzie jesteśmy i teraz sprawdźmy, gdzie mamy te zasięgi najbliższe, dlatego gdzie cena może nam tutaj zareagować. Żeby to zrobić, nanosimy siatkę Fibonacciego na ostatnią falę, dokładamy sobie jeszcze, o właśnie, dokładamy sobie jeszcze, a nawet widzę, że chyba nie dołożymy jeszcze e, nic z równości fal. No niestety, no to zostaje nam tak naprawdę tylko i wyłącznie sześćdziesiąt jeden i osiem tutaj w tych rejonach. Możemy jeszcze szuk-, poszukać tutaj najbliższych poziomów wynikających z bieguna i widzimy, że cena już na pierwszy tutaj zareagowała. Niemniej osobiście pozostawiłbym tutaj jeszcze, e, ze strategii Fibonacciego na tym poziomie ten, ten opór właśnie wynikający z małego fi zmierzenia całej ostatniej fali. Także jeden i drugi opór jest tutaj do wzięcia pod uwagę. Idziemy dalej. Jeśli chodzi o DAX-a, tutaj z takiego wysokiego interwału nic się nie zmienia w mojej analizie, a mianowicie poziomy Fibonacciego przy tak mocnych wolumenach popytowych już z takiego interwału jak D jeden wskazują stricte najbliższą taką po strefę podażową właśnie jako to duże Fi, czyli jeden sześć jeden osiem Fibonacciego. Gdyby tak cofnąć się do tych niższych interwałów i poszukać jakichś wcześniejszych wsparć, oczywiście też również możemy to zrobić, tylko te najbliższe wsparcia raczej to nie będą wsparcia, w ramach którego, e, zobaczymy niższe poziomy Fibonacciego, aniżeli właśnie najbliższe poziomy, czyli pięćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli dwa najczęstsze poziomy, które są księgowane po prostu na tych krótkich, takich płytkich korektach, jakie możecie zaobserwować, jeśli chodzi o zniesienia Fibonacciego na tym aktywie. Także zaobserwujcie sobie, jak sobie naniesiemy jeszcze zniesienia Fibonacciego, tutaj na wcześniejsze korekty w ramach DAX-a, zwróćcie uwagę, uderzenie w pięćdziesiąt, uderzenie w sześćdziesiąt jeden i osiem i następnie wyjście górą. Również w obecnej sytuacji, e, z tej, wykorzystując dokładnie tę samą strategię, e, myślę, że może być tutaj widziane, mogą być widziane, widziane te poziomy, czyli pięćdziesiąt oraz sześćdziesiąt jeden i osiem. Idąc dalej, jeśli chodzi o euro-dolara, może zejdźmy sobie na niższy interwał H jeden K. Poszukajmy, gdzie cena będzie miała tutaj najbliższy opór, czy już może ten opór zadziałał, bo widzę, że prawdopodobnie tak. Mamy tutaj sześćdziesiąt jeden i osiem, o dokładnie tak, sześćdziesiąt jeden i osiem już w tym przypadku zaksięgowane, więc jeśli chodzi o najbliższy opór, to jest on, to na niego jest już nieco za późno. Usuwam to mierzenie, wchodzę na H cztery i szukamy najbliższego wsparcia dla ceny, gdzie jeszcze na tym ruchu spadkowym możemy polecieć. To co ważne, zaobserwujcie, co się dzieje tutaj na wolumenach, e, podażowych. Mamy aktualnie dywergencję na wolumenie podażowym. Z każdą kolejną falą spadkową, która nam się tworzy, widzimy coraz to niższe wartości tego wolumenu podażowego.
Dodatkowo osiągamy poziomy wynikające z ostatniego poziomu, z ostatniego mierzenia wewnętrznego Fibonacciego. Zaznaczę właśnie jeszcze dodatkowo te poziomy tutaj i zaobserwujcie, że mamy tutaj też ostatnie te dołki z okolicy bodajże chyba czerwca, lipca, przepraszam, lutego. E, Feb to jest luty, przepraszam, bym się pomylił. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj poziom wynikający z układu harmonicznego wewnętrznego, czyli mamy zaliczoną pięćdziesiątkę, mamy dodatkowo falę B C tego układu i fala C D z finałem na osiem osiem sześć. Pamiętajmy o tym, że statystyka bardzo często pokazuje nam, że układy harmoniczne wewnętrzne w co najmniej sześćdziesięciu procentach przypadków są retestowane. Dlatego też w tym przypadku nie zdziwię się, jeśli ten retest do osiem osiem sześć tutaj nastąpi. Dolar do jena to jest moja analiza już właściwie z ładnych, ładnych kilku dni, jak już nie może i ponad tygodnia, gdzie wskazałem, że jeszcze to wyjście właśnie do tego o sto sześćdziesiąt jeden i osiem może tutaj nastąpić. To jest ten poziom taki najbliższy, gdzie przy tych wolumenach popytowych, bo oczywiście one są wciąż tutaj są, nie widzimy jeszcze przeważających wolumenów podażowych, może nam się pojawić. Także ostatnie mierzenie zewnętrzne dalej tutaj jeszcze na celowniku. Jeśli chodzi o euro-jena, euro-jena, też tutaj nic się nie zmienia w mojej analizie. Wskazałem potencjalną trójkę korekcyjną jako korektę prostą, właśnie z finałem w okolicy sto sześćdziesiąt dwa trzydzieści osiem. Najbliższe wsparcie dla ceny przy, uwaga, mocnych wolumenach popytowych, przepraszam, podażowych. A jeśli widzimy mocne wolumeny podażowe, no to oczywiście musimy mieć świadomość tego, że cena może co najmniej kilkukrotnie ten poziom retestować, więc te, zanim się aktywuje nam ten tak zwany ukryty popyt, może tutaj nam to chwilkę zająć. Więc jeden i drugi poziom jako wsparcie brałbym pod uwagę, czyli okolice mm, geometrycznej jedynki równości fal okolice sto sześćdziesiąt dwa trzydzieści osiem oraz nieco niższy sto sześćdziesiąt dwa dziewiętnaście jako sześćdziesiąt jeden i osiem Fibonacciego. Falowo też już to rozrysowałem, fala A, fala B oraz fala C. E, pszenica, Sylwek, ok. E, dobra, chyba nie mam jej nawet dodanej. To jest nawet dobry moment, żeby dodać. Na tej platformie mamy, mamy pszenicę jak najbardziej. Pokaż symbol. E, czy, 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 pszenica jest. Okno wykresu. Od razu sobie szablon tutaj naniosę. I już mam skonfigurowany cały wykres. Dobra, usuwam sobie jeszcze tylko część wskaźników, które są mi na ten moment niepotrzebne. Rozszerzam sobie wykres. O, i też już jest poziom jeden, który będę tutaj wyznaczał ze strategii Fibonacciego, czyli biorąc pod uwagę, zaobserwujcie zasięgi ostatnich korekt, może to w ten sposób nawet jeszcze rozrysuję, a mianowicie jeśli naniesiemy sobie taką, takim prostokątem, czyli tak można powiedzieć troszkę um, amatorsko, e, zasięg największej korekty w ramach tego ruchu wzrostowego, dodatkowo odniesiemy sobie go do aktualnej sytuacji. Zwróćcie uwagę, że te zasięgi nie były wybijane. Może na razie usunę jeszcze to, to właśnie to, to mierzenie i zwróćcie uwagę, że te zasięgi nie były wybijane, czyli od tego szczytu do tego dołka cały czas zatrzymujemy się w ramach korekty pędzącej, a dopóki zatrzymujemy się w ramach korekty pędzącej, rynek bardzo często schodzi, żeby testować te poziomy ponownie.
Te, można powiedzieć, kolejne uderzenie, które tutaj może nastąpić, jest całkiem prawdopodobne. Dodatkowo zwróćcie uwagę, to można powiedzieć jeden i drugi poziom nam się tutaj pokrywa. Oczywiście nie jest to klaster, bo to są zasięgi dokładnie jednej i tej samej korekty. Niemniej to teraz myślę, że tak obrazowo wygląda do tego, w jaki sposób można do tego wykresu tutaj podejść. Jeśli jeszcze się nie mylę, to jeśli naniesiemy sobie poka, czyli pomiar ostatniej korekty, o dokładnie mamy tutaj duże phi, tylko co prawda ono jest nieco niżej. Niemniej zawsze, ale to zawsze, jeśli mamy zniesienia Fibonacciego w pobliżu tych naszych targetów, które bierzemy pod uwagę, to te zniesienia Fibonacciego również powinny być dla nas odnośnikiem, więc jeden i drugi poziom do wzięcia po prostu pod uwagę. Czyli mamy tutaj pszenicę. Dobra, nie widzę kolejnych propozycji, jeśli chodzi o kolejne aktywa, których byście chcieli przeanalizować. Także dziękuję Wam pięknie za dzisiaj, za dzisiejszy dzień, za dzisiejszą obecność. W dniu jutrzejszym ponownie analiza o dwudziestej pierwszej rynków tradycyjnych, o dwudziestej trzydzieści rynków krypto. Także codziennie od poniedziałku do piątku będziemy tutaj obecni właśnie z tymi analizami. A gdybyście w międzyczasie, w trakcie dnia mieli jakieś aktywa, które chcielibyście przeanalizować, sprawdzić, oczywiście na grupie podawajcie informacje i postaram się na bieżąco wszystkie analizować. Także tyle ode mnie na dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam pięknie, trzymajcie się i cześć.